Cześć, tak dawno się do Was nie odzywałam. Nie wiem, ile minęło, ale chyba ponad dwa tygodnie, odkąd nagrywałam ostatni film. I bardzo, bardzo stęskniłam się za mówieniem do Was, za montowaniem filmów, także już wracam. Obiecywałam Wam, że wrócę, potrzebowałam po prostu czasu, żeby sobie pewne rzeczy poukładać. W międzyczasie byłam chora, nie jestem jeszcze absolutnie <laughs> do końca zdrowa, co chyba słychać po moim głosie. Mam ogromną nadzieję, że to tylko zwykłe przeziębienie i za chwilę po prostu się z tego podniosę. Moi drodzy, gdzie byłam, co się działo, co u mnie? Mówiłam jakiś czas temu, że zaczęłam nową pracę i potrzebowałam troszeczkę czasu, żeby się do tej pracy wdrożyć, ponieważ ta praca wymagała przejścia tak jakby etapu szkoleń, etapu przygotowania do egzaminów i tak dalej, i tak dalej. No i jestem już za tym, więc swobodnie teraz mogę wrócić do nagrywania, bez obaw o to, że ucierpi po prostu e, jakieś tam nowe zajęcie, którego się podjęłam i mimo wszystko na którym również mi zależało. Te ostatnie dwa tygodnie to był też dla mnie taki czas wzlotów i upadków, jeśli chodzi o moje psychiczne samopoczucie. Za mną już pierwszego listopada, bardzo bałam się tego dnia i e, zastanawiałam się właściwie, jak się będę czuła po prostu w tym dniu, ponieważ e, no, zupełnie nie wiedziałam, czego się spodziewać i faktycznie było dość niefajnie, było nawet gorzej niż zakładałam, bo tuż przed wydawało mi się, że wszystko jest w porządku, próbowałam to sobie jakoś tak poukładać w głowie, no a tego pierwszego listopada, zwłaszcza kiedy pojechaliśmy do Zuzi, po prostu pękłam i pojawiła się taka myśl, że po prostu nigdy nie sądziłam, że w to święto zmarłych będę przyjeżdżała na grób własnego dziecka i to jest właśnie ta nowa rzeczywistość, o której mówiłam i nowa rzeczywistość, do której muszę się po prostu przyzwyczaić, bo wiem, że już z tym nic nie zrobię i owszem, ta rzeczywistość mnie boli, ale muszę ją przyjąć i muszę z nią już żyć do końca życia. Po tym dniu właśnie drugiego listopada doznałam takiego e, jakby oczyszczenia i nagle poczułam, że jest mi trochę lepiej, że jestem silniejsza, może potrzebowałam właśnie takiego małego kryzysu, żeby później wyjść na prostą i to nawet w lepszej kondycji niż wcześniej, bo teraz mogę śmiało powiedzieć, że czuję się nawet okej psychicznie. W sensie takim, że wiecie, no to, to wszystkie te emocje, które były względem tego, co się wydarzyło, względem Zuzi są i one będą zawsze. Natomiast mam wrażenie, że to wszystko jest już na tyle teraz takie stabilne, że po prostu em, Już rzadziej wyprowadzam się z równowagi i wpadam w taki dół. Wcześniej to mógł być nawet jakiś mały bodziec, który sprawiał, że po prostu płakałam trzy godziny. Teraz już tak nie jest, teraz już jest raczej bardziej stabilnie, aczkolwiek, ym, aczkolwiek ten smutek wciąż jest. Ja mam wrażenie, że ja po prostu uczę się z nim żyć. I nie jestem już tą samą wesołą osobą, którą byłam kiedyś. Czuję się po prostu smutniejszym człowiekiem, ale to przyjęłam. I, i tak, i tak jest, tak być może już będzie i tyle. Właśnie będę prasowała rzeczy na Vinted. Jutro muszę w końcu powystawiać, bo nie zrobiłam tego do tej pory, a obiecywałam, że zrobię to dwa tygodnie temu. Więc teraz zapraszam Was na Vinted. Myślę, że jak ten film pojawi się, to rzeczy też już zaczną wlatywać. No, prasuję teraz to wszystko, sukienki, muszę później porobić zdjęcia i jutro zamierzam wystawić. Poza tym z innych rzeczy właściwie bardzo mało się zmieniło. Całe te dwa tygodnie poświęciłam właśnie nauce, poświęciłam mm, też troszeczkę sobie, bo powiem Wam szczerze, że brakowało mi takiego czasu, kiedy, który mogłam spędzić sama ze sobą, kiedy mogłam robić, wiecie, coś dla siebie, typu czytanie książki, oglądanie serialu. O, zaczęłam oglądać na przykład serial The Good Doctor na Netflixie i naprawdę Wam polecam. Kurczę, jak ja się wciągnęłam w ten serial, jest naprawdę genialny. Bardzo, bardzo polecam. I czytałam trochę książek, układałam puzzle, mam ochotę też pograć w grę jakąś, nie wiem, typu G T A czy Simsy czy coś takiego i pewnie to też zrobię, żeby po prostu się zrelaksować, bo dawno takiego czasu dla siebie właśnie sobie nie zorganizowałam. Może miałam na to czas, ale po prostu o to yy, nie zadbałam. Mam nadzieję, że szybko teraz już dojdę do zdrowia i że będę mogła wrócić z takimi treściami, które dla Was zaplanowałam, bo właśnie wykorzystałam ten czas też między innymi na zaplanowanie filmów dla Was i bardzo już nie mogę się doczekać tego nagrywania. Już w ogóle wczoraj chciałam nagrywać, ale wczoraj przeleżałam dosłownie cały dzień w łóżku i chciałam się po prostu wygrzać, wyleczyć jak najszybciej. Dzisiaj jest już trochę lepiej, więc się ogarnęłam i stwierdziłam, że nagram najpierw dla Was taki film właśnie pogadankowy, żeby wyjaśnić w ogóle, co się ze mną dzieje. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj jesteście, że czekaliście i bardzo bym chciała, żeby już żadnych przerw w najbliższym czasie nie było. Trzymajcie proszę kciuki za moje samopoczucie. Jeżeli macie jakiekolwiek polecajki książkowe, serialowe, filmowe, to chętnie je przyjmę w komentarzach, bo bardzo dobrze ostatnio spędza mi się ten czas właśnie w ten sposób wieczorami, czyli oglądam albo film, no teraz to Good Doctor, ale też przeplatam to właśnie książkami, jakimś filmem czasami, więc jeśli macie jakieś ciekawe propozycje, to koniecznie piszcie. Ja z mojej strony polecam Wam właśnie ten serial, o którym wspomniałam. I ogólnie teraz na Netflixie jest sporo fajnych rzeczy, które na pewno w najbliższym czasie również obejrzę. Rzeczy na Vinted, które Wam obiecywałam, dalej wiszą, słuchajcie, w garderobie i nie miałam kiedy się za to zabrać. Teraz, kiedy mam czas, to jestem <laughs> znowu chora, więc nie chcę mi się w to przebierać. Zastanawiałam się nawet, czy po prostu nie zrobić tych zdjęć tak o na wieszaku, bo nie wiem, kiedy będę na tyle dobrze się czuła po prostu, żeby się, wiecie, rozbierać, przebierać i tak dalej. Dajcie znać, proszę, co o tym myślicie, czy w ogóle kupując na Vinted, kupujecie rzeczy, które są tylko sfotografowane na wieszaku, czy jednak to zdjęcie na sylwetce jest kluczowe? Bo ja kupuję takie na wieszaku i nie zwracam na to jakiejś takiej szczególnej uwagi. Jestem ciekawa, jakie Wy macie podejście i e, po Waszych komentarzach po prostu zdecyduję, jak wystawię te rzeczy, ale tak, no tak czy tak wkrótce możecie się ich spodziewać na moim Vinted, gdzie Was zapraszam, bo bardzo dawno już tam nic nie dodawałam. Pracuję też od jakiegoś czasu nad projektem pewnym, który będzie zarówno dla mnie czymś ekstra, jak i dla Was, mam nadzieję. Bardzo, bardzo liczę na to, że dokończę to do końca listopada. Bardzo bym chciała, więc proszę trzymajcie kciuki, bo, e, bo ogłoszę coś, co wydaje mi się, że... Znaczy nie wydaje mi się, to jest takie poniekąd spełnienie moich marzeń tutaj na YouTubie, a przynajmniej to będzie spełnienie jednego z marzeń YouTube'owych. No i też będzie to coś super, mam nadzieję i mam wrażenie dla Was, bo będziecie mogli z tego skorzystać i może to Wam pomoże w czymś. E, dobra, nie będę więcej zdradzać, czekajcie, wyczekujcie, ja nad tym pracuję. Właśnie robię stronę internetową, która jest jakby tutaj kluczowa, żeby <laughs> w ogóle Wam to zapowiedzieć, to jest najważniejsze. Dzień dobry kolejnego dnia, właśnie szykuję się do pracy, konkretnie szykuję sobie jedzenie i zaraz muszę wychodzić, także tylko taka szybka wstawka rano. Jest w ogóle, moi drodzy, super ciepło. Ja nie wiem, o co chodzi, obudziłam się dzisiaj rano o godzinie siódmej, jest dwadzieścia <laughs> stopni. Co jest nie tak z tą pogodą?
Poważnych utrudnieniach.